No i witam, witam ponownie w takim suplemencie z Caspian Border. No i właśnie się zrespię. O, od razu punkty na dzień dobry. No to drugi raz się połączyłem na inny serwer, takie same lagi, jak nie gorsze. Widziałem jakiegoś gościa już. Zabiłem go i po prostu to jest piękne. Od razu jakiś ribbon. <laughs> Akok. Sto oczywiście tej broni. No ja nie lubię tego celownika, no chyba że w Call of Duty. Czekajcie, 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 ja z wami pojadę. Oh yeah! Zobaczmy, co się dzieje, jak się amunicja kończy. Aj, zacięcie. Oj. Zaraz będę mógł, musiał iść jeść obiad, więc to tak bardziej gameplayowo robię, no bo a gameplay bez komentarzy jest nudny. Chociaż lagi, lagi uniemożliwiają grę. Nie, to jest czołg. A, fuck yeah! Mam czołg, słuchajcie, no to jest... O ile go szybko nie stracę, to będzie dobrze. Zobaczmy, co się dzieje. Yeah. Ej, piszy. I czy to rozwalił się ten budynek? Rozwalił się to jakim ładnym stylu. No, niestety. Żadnego helikoptera mi się nie udało jeszcze zniszczyć. Flag captured. Ale mam szczerą nadzieję, że to się niedługo stanie. Zaraz będę sobie musiał iść zjeść obiad, więc w najbliższym momencie przerwę nagrywanie, potem znowu zacznę. Wow, jakie ładne drogi. Nie tak jak w Polsce, chociaż chyba tutaj no, droga się nie rozwaliła. I mam coś w tym stylu jest chyba, że oni po prostu y, wzięli i zmniejszyli niszczalność Frostbite'a dwójki, no bo to jest jakby w takim stopniu się niszczyły rzeczy, no to to nie jest zbyt realistyczne. Czołg wam się to chyba przyda, chłopaki. Eot. To nie wiem, czy to był mój, czy wroga. W każdym razie ja do niego strzeliłem. O, to jest jakiś najgorszy rzecz. Oh yeah. Shit. You. To autko. Jesteś, to autko jest normalnie Terminator. Gdzie to jest? Zabiłem go!
Jak się... Eagle jaki ze strony. Pięknie, pięknie się to prezentuje. Po prostu no Call of Duty wymięka. Chociaż też kupię. Laguje to ani troszeczkę, jak można zauważyć, no. W czacie, no już nie można, bo zniknie. Gdzie my mamy niezajętą Holy Top, to idziemy. No normalnie no gra jest ciekawa, bo można się pobawić Frostbite'em. Który jestem? Trzeci. tysiąc osiemset punktów, ja już osiem zabiłem? O, jesteś. Wszędzie się dzieje bitwa, wszędzie gdzie idziemy, a możemy w ogóle w niej nie uczestniczyć, możemy po prostu ją wyminąć. Tak naprawdę ciągle w niej jesteśmy. No i gdzie ten